Przećwiczymy teraz obrony od ciosów podbródkowych. Znamy trzy podstawowe. Pierwsze to jest przechwycenie. Lewy podbródkowy leci, hop, łapię tutaj, lekko skręcam brodę w drugą stronę, żeby w razie czego, jak się przedostał, to była amortyzacja. Jeszcze raz. Hop. Ręce wysoko, w ostatniej chwili łapię. Drugi cios to jest klasycznie, przyjmujemy na gardę, najbezpieczniejszy. Hop, tak jest, jeszcze raz. Hop. W ten sposób, tak żeby jednocześnie chronić wątrobę, bo rywal jest tak ułożony, że nie wiemy do końca, kiedy ten cios pójdzie, więc łokieć musi być przyklejony do tułowia. Tak jest. Lekko też się nachylamy w dół, żeby ręka mogła zamortyzować i górę, i dół jednocześnie. I moja ulubiona wersja, czyli leci podbródkowy, odchylenie, bo jestem gotowy wtedy do skontrowania. Zresztą zobaczcie sobie sami.
Szuka nokautującego ciosu. No i teraz świetne przypuszczenie, ale pięknie to zrobił.